Profesor Antoni Dudek, Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I pozwolę sobie zacząć od cytatu. To jest cytat dzisiaj. Poseł Marek Suski był w, w Polsacie gościem poranka i mówił tak o tym, co się działo w Pułtusku. Była lampka wina, były życzenia i były śpiewy. Dla naszych przeciwników zła wiadomość. Wicepremier Jacek Sasin siedział naprzeciwko premiera Mateusza Morawieckiego. No to w takim razie chyba można powiedzieć, że miłość wróciła do obozu Zjednoczonej Prawicy. No była lampka wina, były życzenia i były śpiewy nawet.
No tak, gdyby brać pos-, po słowa posła Suskiego poważnie, to można by uznać, że absolutnie wszystko jest w najlepszym porządku, no ale wiemy, że tak nie jest i poseł Suski z właściwą dla siebie wdziękiem, y, próbuje naprawić szkody wizerunkowe, które niewątpliwie, y, jego partia ostatnio poniosła za sprawą ewidentnego sporu wewnątrz rządu, no, którego przejawem były kolejne ataki na premiera ze strony wi-, wicepremiera Sasina, a których tle jest oczywiście kwestia odpowiedzialności za, za, za braki na rynku węgla, które zdaje się tej zimy bardzo Polakom, y, będą doskwierały.
Panie profesorze, ale premier Mateusz Morawiecki wydaje się uratował posadę na, na jakiś czas, no bo na, do kolejnego sporu, do kolejnej walki nie wiemy, kiedy to nastąpi, ale informacja po właśnie tutaj posiedzeniu w Pułtusku była taka, że nie będzie oczywiście zmiany premiera.
Tak, ja nie jestem tym zaskoczony, bo kiedy na początku tego tygodnia zaczęły do mnie docierać od różnych dziennikarzy sygnały, że właśnie dzisiaj w piątek nastąpi zmiana premiera, byłem bardzo sceptyczny, no i okazało się, że mój sceptycyzm się potwierdził z prostego powodu. Dzisiaj, e, tak naprawdę ta operacja w sensie wizerunkowym przyniosłaby PiSowi więcej szkód niż korzyści, bo z tym węglem wprawdzie prawdopodobnie będzie źle, ale jeszcze nie jest beznadziejnie, bo nie ma mrozów. Więc premier Morawiecki będzie trzymany na czele rządu tak długo, jak długo nie zajdzie pilna potrzeba znalezienia kozła ofiarnego, którego trzeba będzie poświęcić, żeby ratować tonące sondaże. A te sondaże nie są tonące, bo PiS ciągle ma powyżej trzydziestu procent, a przez tonięcie rozumiem spadnięcie tych sondaży na trwałe, nie w jednym sondażu, tylko w kolejnych sondażach poniżej trzydziestu procent. I wtedy być może nadejdzie moment, że trzeba będzie premiera Morawieckiego uznać za winnego, co zresztą pośrednio zapowiedział ponoć prezes Kaczyński w takiej ogólnej formule, że każdy musi być do dyspozycji, no, y, jeśli zostanie źle oceniony, w domyśle poza nim, no bo on ocenia wszystkich pozostałych, więc, więc to dotyczy też premiera Morawieckiego, a premier Morawiecki no właśnie zdaje niezbyt dobrze ten egzamin, który sam wykreował, ja go nazywam egzaminem węglowym, bo sam, zapo-, sam właściwie przyspieszył wprowadzenie embarga na rosyjski węgiel, czym odciął sobie możliwość zgromadzenia zapasów. E, później to Import węgla okazał się spóźniony i, i ten węgiel nie do końca jest dobry, w rezultacie czego no, wykreował sam kryzys, który, na który teraz się próbuje obciążyć Putina. No ale pytanie, czy Polacy to kupią. Jeśli sondażowo się okaże w, po tej zimie, że Polacy tego nie kupili, no to trzeba będzie wiosną chyba pomyśleć o zmianie premiera, ale to tylko pod warunkiem, że będzie jeszcze wtedy większość. Bo proszę zwrócić uwagę, że z jednej strony wczoraj w głosowaniach w Sejmie było wyraźnie widać, że PiS ciągle ma tą większość, ale ta większość była na poziomie granicznym dwieście trzydzieści jeden głosów, którymi na przykład dokonano, podjęto skandaliczną skądinąd decyzję o przesunięciu wyborów samorządowych.
I oczywiście za chwilę o niej porozmawiamy.
A z...
Ale panie profesorze, czy przypadkiem nie jest tak, że ten tydzień, no to był tydzień trochę ośmieszania premiera Mateusza Morawieckiego przez, przez ludzi z jego środowiska, no i ośmieszania Michała Dworczyka, szefa kancelarii pre, premiera Morawieckiego, który no wiemy, że no jest, ale za chwilę złoży dokumenty, no to kwestia godzin, już go nie będzie.
Tak.
Tak marszałek Ryszard Terlecki o szefie kancelarii prezesa Rady Ministrów się wypowiadał.
No wie pan, ja traktuję marszałka Terleckiego jako naczelnego herolda Jarosława Kaczyńskiego i co do zasady zapowiedzi tego herolda się z zasady sprawdzają, więc zdziwiłbym się, gdyby po tym, co Terlecki wczoraj powiedział, Dworczyk jeszcze za tydzień był szefem kancelarii premiera. No myślę, że rzeczywiście jak nie dziś, to w poniedziałek dowiemy się już oficjalnie, że, że, że złożył rezygnację. I on jest powiedzmy takim małym kozłem ofiarnym, w przeciwieństwie do dużego kozła ofiarnego, czyli premiera Morawieckiego, którego nie złożono. A dlaczego jest Dworczyk? No tym razem chodzi o aferę mailową. Jak wiemy, od wielu miesięcy wyciekają kolejne maile ze zhakowanej jakieś dwa lata temu czy trzy skrzynki mailowej ministra Dworczyka. No i te maile są coraz mniej wygodne dla obozu rządzącego. W związku z tym wydaje się, że w obawie przed tym, co może być w kolejnych mailach, które ktoś no, bardzo dozuje i przemyślnie, że tak powiem, ujawnia, nie wszystkie naraz, tylko tak po troszku, uznano, że lepiej się go pozbyć. Poza tym oczywiście on jest też uczestnikiem tego konfliktu wewnątrz obozu władzy, ma wielu wrogów jako zaufany współpracownik premiera. No właśnie ci ludzie, którzy polują na premiera, zadowolą się teraz mniejszym łupem, czyli jednym z jego głównych współpracowników. I to też na pewno było powodem, dla którego minister Dworczyk najpewniej będzie musiał odejść.
Panie profesorze, a myśli pan, że Jacek Sasin naprawdę chciałby być premierem, czy po prostu chciałby tylko zrzucić premiera Mateusza Morawieckiego z tego stanowiska?
Na to, py- na to pytanie nie potrafię odpowiedzieć. Mogę odpowiedzieć tylko ogólnie, że generalnie przyjmuje się w, w politologii, że marzeniem każdego zawodowego polityka, Jacek Sasin z całą pewnością jest zawodowym politykiem, jest zdobycie tej korony Himalajów w cudzysłowie, jaką jest urząd premiera w Polsce, bo w Polsce to realną władzę ma premier, nie prezydent, jak wielu uważa. No mamy taki, a nie inny dziwny system, że prezydenta wybiera cały naród, chociaż jego realna władza jest dużo mniejsza niż władza premiera, którego, jak wiemy, naród bezpośrednio nie wybiera. Więc myślę, że Wicepremier Sasin mógłby mieć takie nadzieje, natomiast, natomiast no,
Ale chciałby być takim premierem no, trochę tymczasowym jednak, no bo do, do końca kadencji nie zostało zbyt wiele czasu.
Natomiast nawiązując, panie redaktorze, do tego, do, do tego, co się realnie dzieje w naszej polskiej polityce, trzeba powiedzieć jasno, że ta prawdziwa korona Himalajów nie jest realna dla Jacka Sasina, nie jest też realna dla Mateusza Morawieckiego, bo wszyscy wiemy, że prawdziwym premierem Polski od dwa tysiące piętnastego roku jest Jarosław Kaczyński, bez względu na to, jakie stanowisko aktualnie zajmuje. Czy jest w ogóle w rządzie, jak to do niedawna miało miejsce, czy go nie ma w rządzie, tak jak jest obecnie. I tak wiemy, że realnie Polską rządzi Jarosław Kaczyński, więc mówiąc szczerze, dla pana Sasina, pana Morawieckiego, pani Witek czy, czy pani Szydło, czy kogokolwiek innego zamiana obecnego stanowiska na fotel premiera byłaby i tak zamianą jednej roli podległego Jarosławowi Kaczyńskiego na inną rolę podległą Jarosławowi Kaczyńskiemu, bo to on jest prawdziwym premierem i czymś więcej nawet niż premierem, dlatego słusznie go niektórzy nazywają nadpremierem. I w tym sensie no, mamy do czynienia z pewnym teatrem marionetek, którego y, można mieć nadzieję, że prezydent Duda jest wyjątkiem, ale obawiam się, że też nie jest. No zobaczymy, czy podpisze tą nieszczęsną ustawę o przesunięciu wyborów samorządowych, no, która jest ewidentnie moim zdaniem kolejnym naruszeniem ducha konstytucji, może nie litery, bo tam nie ma tej kadencji wprost określonej, ale duch konstytucji ewidentnie jest naruszony właśnie tą decyzją Sejmu.
Panie profesorze, porozmawiamy jeszcze o tej, no bo przy okazji, no przy okazji całego wielkiego tematu wymiany premiera pojawiła się informacja, że być może jakaś mała rekonstrukcja w rządzie nastąpi, jak rozumiem, nie tylko rekonstrukcja na czele szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, ale jeszcze jacyś ministrowie mogą być wymienieni na lepsze modele. Tylko po co?
No tak, nie wykluczam tego, ale to oczywiście nie będzie...
Co, co, co to daje w tym momencie?
Ale to nie będzie miało większego znaczenia, dlatego że dla przeciętnego wyborcy odczuwalna czy zauważalna byłaby zmiana premiera. To, to mogłoby dać PiSowi ten, powiedziałbym, taki element, jak to się w przeszłości zdarzało, nie zawsze, ale często, że nowy premier to jest nowe otwarcie i to słupki sondaży szły czasem do góry na krócej lub dłużej, bo nowemu premierowi dawano tak zwany kredyt zaufania. No ale odejście ministra Dworczyka czy jakiegokolwiek innego ministra już takiego efektu nie da. Więc wie pan, poza jakimiś grupami, które podlegają pod dany resort, no nie wiem, gdyby zmieniono na przykład ministra Czarnka, to niewątpliwie grupa nauczycieli by się ucieszyła, ale czy to by oznaczało, że nagle nauczyciele chcieliby głosować na PiS? Nie sądzę, więc z tego punktu widzenia, o którym tu mówimy, czyli notowań Prawa i Sprawiedliwości, wymiana takiego ministra czy innego nie ma znaczenia. Natomiast oczywiście można łączyć z taką rekonstrukcją rządu zawsze nadzieję, że ten nowy minister będzie trochę skuteczniejszy od poprzedniego i jakieś rzeczy zrobi lepiej, no ale istnieje też pięćdziesiąt procent szans, że będzie gorszym ministrem, więc tutaj, tutaj nie, na, nie pocieszałbym się i nie, nie budowałbym żadnego optymizmu akurat na, na, na jakiejś cząstkowej rekonstrukcji rządu. Prawda jest taka, że jeśli ktoś chce naprawdę istotnych zmian, to one się będą wiązały z wynikiem wyborów przyszłorocznych i ewentualną utratą władzy przez Prawo i Sprawiedliwość i wtedy dopiero naprawdę znaczące zmiany będą możliwe. Inaczej będziemy mieli do czynienia z kontynuacją tego, co mamy, co najwyżej przez nieco innych ludzi. Także to nie ma większego znaczenia.
Ale panie profesorze, premier Mateusz Morawiecki ma jeszcze w ogóle czas, żeby rządzić? No bo skoro on całymi tygodniami musi odpierać ataki swoich kolegów, z którymi są, jest, są śpiewy i lamp, lampka wina, jak mówi poseł Suski.
No, panie, panie redaktorze, ale ja odpowiem tak, rządzenie ma wiele wymiarów. No, premier Morawiecki jest głównie w istocie czy rzecznikiem swojego rządu, bo jak już ustaliliśmy, prawdziwym premierem jest Jarosław Kaczyński. Więc y, tak naprawdę Mateusz Morawiecki jeździ i reklamuje działalność rządu, ale reklamuje głównie decyzje, które podejmuje prezes Kaczyński, bo y, Morawieckiemu jest zostawiony, nie wiemy do końca jaki, ale no pewien zakres decyzji o mniejszym znaczeniu. Wszystkie najistotniejsze decyzje są podejmowane przez prezesa Kaczyńskiego i znamy to z pośrednich relacji, że ministrowie, którzy w normalnym systemie idą do premiera i uzgadniają z premierem najważniejsze działania, jeżdżą na Nowogrodzką, uzgadniają to z Jarosławem Kaczyńskim.
No, jadą na Nowogrodzką.
Więc tu Morawiecki jest wyłączony z tego procesu decyzyjnego i w tym sensie on nie potrzebuje aż tak dużo czasu na realne rządzenie, jakby potrzebował, gdyby był realnym premierem.
Panie profesorze, ostatni wątek. Wybory samorządowe. Wiemy, że kadencja wydłużona do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Panie redaktorze, wiemy, ale nie do końca, dlatego że oczywiście jest niewielki cień nadziei, że prezydent Duda, tak jak kiedyś zablokował w poprzedniej kadencji zmiany ordynacji do Parlamentu Europejskiego, za, za, zawetuje też tą ustawę, chociaż nadzieje są niewielkie, bo on już miał jedną publiczną wypowiedź, w której powiedział, że to jest dobry pomysł.
No, Sejm zdecydował. Właśnie chciałem ją przypominać, panie profesorze, że wtedy prezydent powoływał się na opinię ekspertów, że faktycznie może dochodzić do jakichś trudności przy przeprowadzeniu jednocześnie wyborów parlamentarnych i samorządowych.
Tak. No. Znaczy ja się zgadzam, ustalmy jedno, nie jednocześnie, bo tu nie było sytuacji takiej, że to musiało być jednego dnia, bo wtedy bym się zgodził.
Jeden weekend, oczywiście.
Prawda jest taka, że jakby się wzięło najwcześniejszy możliwy termin wyborów samorządowych i najpóźniejszy możliwy w dotychczasowych przepisach termin wyborów parlamentarnych, to dzieliłoby je sześć tygodni. Ja jestem głęboko przekonany, że te sześć tygodni to jest wystarczający czas naprawdę, żeby obie te rzeczywiście ogromne, w sensie technicznym trudne do przeprowadzenia wybory przeprowadzić. No ale to było niewygodne politycznie dla PiSu i mamy tu do czynienia z sytuacją, w której partia rządząca, nie chcąc, żeby wynik być może niedobry jednych wyborów, czyli samorządowych, rzutował na te drugie najważniejsze, czyli parlamentarne, ale też nie chcąc, żeby politycy musieli PiSu wybierać, no bo jak się kandyduje do samorządu, a w tym samym czasie są wybory parlamentarne, to nie można już do Sejmu czy Senatu kandydować, żeby im zapewnić ten komfort, żeby mogli mieli jakby spadochrony, No to przesunięto, tak żeby ci, którzy się nie załapią do parlamentu jesienią przyszłego roku, mogli walczyć o stanowiska w samorządzie wiosną dwudziestego trzeciego roku. I dodajmy zresztą, że w ciągu kilku tygodni po tych wyborach samorządowych będą przesuniętych będą wybory do Parlamentu Europejskiego. I to pokazuje skalę hipokryzji PiSu w tej sprawie. Tutaj po prostu mamy do czynienia z stuprocentową hipokryzją.
Panie profesorze, to jednak zmieszczę ostatnie pytanie. Myśli pan, że Jarosław Gowin gdzieś znajdzie dla siebie miejsce na listach opozycji?
Nie wiem, wiem, że tylko, że no, trwa nagonka na Jarosława Gowina po stronie opozycyjnej. Wszyscy ci, którzy chcieliby go przytulić po stronie opozycyjnej, no myślę tu przede wszystkim o Kosiniaku-Kamyszu z P S L u, są poddawani bardzo silnej presji, żeby tego nie robić. No, to pokazuje, jakie są skutki polaryzacji. Jarosław Gowin yy, przekonuje się, jak trudne będą teraz te transfery takie ponad tą główną barykadą polityczną, która dzieli Polskę, i nie wykluczam, że być może jesteśmy yy, no, przed ko- no, u kresu jego kariery politycznej, przynajmniej w najbliższej, w najbliższych latach. Natomiast pytanie, co z jego partią, Porozumieniem, bo pamiętajmy, że ona jest w tej chwili już bardzo kanapowa, ale tam jest jeszcze cały szereg innych osób i niewykluczone, że te osoby się pozbędą Gowina po to, żeby same mogły zaistnieć na listach właśnie jakichś formacji opozycyjnych już bez Gowina, no, który jest jedynym rozpoznawalnym, bo, bo ci inni jego współpracownicy no, nie są tak znani, w związku z tym nie są aż tak piętnowani, ewentualnie nie będą piętnowani, jeśli by się znaleźli na listach wyborczych, no właśnie, czy Koalicji Polskiej, czy, czy, czy Ruchu Hołowni, czy, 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 czy Koalicji Obywatelskiej.
No, Donald Tusk mówi, że Jarosław Gowin będzie rozliczany, a nie będzie tym, który będzie rozliczał. Także to chyba...
No tak, ale mówi to o Gowinie, a nie mówi tego o jego współpracownikach, więc nie wykluczam, że Gowin tu wystąpi w roli takiego, używam dzisiaj po raz kolejny tego słowa, kozioł ofiarny, w tym wypadku Porozumienia, ale polityka tak działa, no to każdy może zobaczyć. Jarosław Gowin <laughs> był, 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 był już tak długo w rządach kolejnych, że może rzeczywiście czas, żeby odpoczął od polityki.
I to nam mówił profesor Antoni Dudek. Panie profesorze, bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję.
Spokojnego dnia życzymy i do następnego zobaczenia.